Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Rezmer, witam serdecznie, moi drodzy. A ja znowu dzisiaj w lesie, moi drodzy. Taka niespodzianka mnie spotkała. Co prawda nie byłem może bardzo zdziwiony, bo byłem przygotowany po części. Miałem taki mały pojemniczek z myślą o tym, że może podgrzybki gdzieś znajdę na ścieżce leśnej albo opieńki. I moi drodzy, zobaczcie, zobaczcie. Teraz właśnie można powiedzieć, że mam nawet troszeczkę problem. Zobaczcie. Zobaczcie, co znalazłem. Dosłownie w ciągu piętnastu, piętnastu minut, moi drodzy, zobaczcie. Piękne, zdrowe podgrzybki. Piękne, zdrowe podgrzybki, moi drodzy. A poza tym jeszcze taki cały pojemnik opieńków, świeżutkie, bez, bez robaków opieńki. Jestem zadowolony, jestem zadowolony, moi drodzy. Teraz właśnie się okazało, że, yy, że tych grzybów, tak jak tutaj właśnie idę, sobie tutaj tak yy, zmierzam yy, takim spacerkiem, przechodziłem przed chwilą, moi drodzy, się okazało, że tych grzybów więcej widziałem w oddali i opieńki na ścieżkach, i tam przy takich właśnie starych pniach pojawiały się pojedyncze takie, co prawda, bo już, już, już byli tutaj grzybiarze, moi drodzy, ale zobaczcie, pod nogami teraz, o, zauważyłem kolejny taki, zobaczcie, podgrzybek, tam w oddali jeszcze widzę taki podgrzybek, yy, taki brązowy łepek, że tak powiem. Także zapraszam, zapraszam na grzyby, moi drodzy. Dzisiaj, dzisiaj oczywiście oprócz tego, że pokazuję grzybki i chwilę coś oczywiście, jak zwykle, jak zwykle chwilę coś tam po bajdurze poopowiadam. Yy, moi drodzy, yy, dzisiaj postaram się zagrać utwór Rezerwa. Posłuchajcie. Mam nadzieję, że, że pas nie będzie za, za ciasny. <laughs> Mam nadzieję, że pas nie będzie za ciasny, moi drodzy. Ostatnio w domu sobie troszeczkę poluzowałem, ale może być, że jeszcze będzie troszeczkę za ciasno. Oj. Przyjechałem sobie poćwiczyć, moi drodzy. Trzeba korzystać z pogody, bo się okazało, że sobota, sobota ma być taka właśnie jedynym dniem, bynajmniej w ten weekend. O godzinie trzynastej, jedenastej już tak zapowiadali, że przestanie padać, się troszeczkę przejaśni i nawet, nawet z tego wszystkiego się okazało, że nie będzie bardzo, bardzo zimno. O Jezu.
<laughs> Moi drodzy, ten mikrofon mi się tutaj... Nie wiem, czy ten mikrofon słusznie, że ja go podłączam na taką odległość, może nie ma takiej potrzeby w sumie. Będę musiał się następnym razem właśnie zastanowić, czy to trzeba, czy to jest taka potrzeba, żeby on był. Ale dobra, moi drodzy. Moi drodzy, zawory, moi drodzy, zawory trochę dzwonią. Nici chyba z tej rezerwy, moi drodzy. Akordeon strasznie, basy strasznie dzwonią, chyba na... zaciągnęły wilgoci leśnej i, i już ten akordeon się po prostu, że tak powiem, aż wręcz rozstraja. Ale dobra, moi drodzy, postaram się tą rezerwę wam w takim zwolnionym tempie zagrać. Jak brzmi ta melodia oczywiście. A później za karę, za karę, za to, że akordeon odmówił posłuszeństwa, moi drodzy, postaram się zagrać z telefonu. Wezmę telefon, Emilci wziąłem telefon akurat, także włączę internet i postaram się, jeżeli będzie oczywiście tutaj zasięg, postaram się zagrać rezerwę, a znaczy zaśpiewać karaoke, moi drodzy, z marszu bez przygotowania. <laughs> Dobra, moi drodzy, rezerwa, posłuchajcie, jak ta melodia brzmi, dla tych oczywiście, którzy nie wiedzą, a później jeszcze zaśpiewam. <laughs> Moi drodzy, nie wyszło, nie wyszło. Akordeon odmówił posłuszeństwa bynajmniej w tych akordach, w tych basach, co tutaj przygrywałem, bo to trzeba było tak w miarę szybko grać. Zaczął fałszować. Przepraszam. Później jeszcze tam coś sobie poćwiczę, jakieś inne może utwory, może, może one jakoś tam inaczej będą wychodziły akurat, ale jeżeli chodzi o rezerwę, Nie da się grać. Za zimno, za, za zimno. W rączki mi jest ciepło, ale akordeon coś po prostu, akurat ten akordeon nie za bardzo. Zależało mi na tym właśnie, bo ten jest właśnie, ma nowy miech, ale ten właśnie odmówił posłuszeństwa. Kto wie, może Wiktoria, Wiktoria jeździ co tydzień do lasu, stara Wiktoria poczciwa, pewnie Wiktoria by ogarnęła temat, ale niestety ona tam ma już ten taki zuży, zużyty ten miech i dlatego decyzja zapadła taka, że biorę nowy akordeon, który niestety miech, zobaczcie, miech oczywiście jest oczywiście lepszy, dużo lepszy od tych starych akordeonów, ale zawory są produkowane przez Chińczyków, plastikowe i odmawiają posłuszeństwa. Moi drodzy, do zobaczenia, do zobaczenia i yy, postaram się za moment jeszcze yy, dołączyć do tego filmiku karaoke, rezerwę zaśpiewać. Do zobaczenia, hej. Rezerwę spróbuję zagrać. Nie wiem, co dla mnie gorsze. Szybko grać czy szybko śpiewać, bo ani jedno, ani drugie mi nie wychodzi. Ale postaram się dwie zwrotki, moi drodzy, i pożegnam się z Państwem i idę dalej w ten piękny las. Leśny grajek, który nie umie grać. <laughs> Godzina piąta, minut trzydzieści, kiedy pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila, niejedna panna płakała. Grupa rezerwy szła do cywila, niejedna panna płakała. Niejednej pannie żal się zrobiło i serce z bólu zadrżało, że jej kochanek szedł do cywila, a jej się dziecko zostało. Że jej kochanek szedł do cywila, a jej się dziecko zostało. Na dworcu głównym w mieście Wrocławku wszystkie się panny zebrały, z kamieniem w ręku na rezerwistów czekały. Z kamieniem w ręku, z dzieckiem na ręku, na rezerwistów czekały, czekały.
Lecz to nie honor dla rezerwisty, by na peronie z panną stać. Wsiadł do pociągu i trzasnął drzwiami, tak się pożegnał z pannami. Wsiadł do pociągu i trzasnął drzwiami, tak się pożegnał z pannami. Wsiadł do pociągu, usiadł przy oknie, a pociąg ruszył z łoskotem. A wszystkie panny głowę spuściły, poszły do domu z powrotem. A wszystkie panny głowę spuściły, poszły do domu z powrotem. Nazajutrz rano poszły do sztabu pytać o adres miłego. Szef sztabu na to im odpowiedział, u nas nie było takiego. Szef sztabu na to im odpowiedział, u nas nie było takiego. Moi drodzy, dziękuję serdecznie. Rezerwa, utwór w wykonaniu Leśnego Grajka. Moi drodzy, pozdrawiam i do następnej soboty. Cześć, hej!